Szczęśliwego nowego roku życzy Państwu ekipa Polski Hokej TV. Mamy bowiem 3 stycznia, a to oznacza, że wraca rywalizacja o drużynowe Mistrzostwo Polski w hokeju na lodzie. Wygra dzisiejsze spotkanie. Krążek jak na razie pierwszy wygrywają Krakowie. To się jednak nie udało. Już Waltola rozpędza ten ze strony Zagłębia Sosnowiec. Raz wykłada krążek. No i nie było zamknięcia tej akcji, chociaż jeszcze Sosnowiczanie. No i gdzieś tam po łapawicy Filipa Krasanowskiego ten krążek wpada do siatki Comarch Cracovii. Cieszą się więc Sosnowiczanie, bo to oni otwierają wynik tego spotkania. A proszę spojrzeć. Zasłonięty był tam Filip Krasanowski. No na pewno jest to krążek, który... Waltola przed bramkę, Riley Lindgren. Cóż to się dzieje? Po co tylko Sosnowiczanie? Może teraz Krakowianie odpowiedzą w jakiś sposób. Nie udało się jednak partnerzy, udało się jednak krążka nie oddać i teraz jeszcze Szczepkowski i mamy wyrównanie, nie wiem którędy, czy tam piątą dziurą, czy gdzieś pod łapawicą ten krążek także Szczepkowskiemu uciekł, ale najważniejsze jest to, że znalazł drogę do siatki. Proszę spojrzeć, tutaj Aleksander Junan. No i jeszcze mamy, przynajmniej tak wygląda to z naszej perspektywy, nie to wrzutka, chociaż udało się ten krążek jeszcze odzyskać. Świetny krążek nagrany na Riley. Teraz Lundgren, niefrasobliwość pod bramką Zagłębia Sosnowiec. No i na własne życzenie goście tracą bramkę po niewymuszonym błędzie. A Martin Latal zawodnikiem, który wykorzystuje to podanie od Johanna Lundgrena. Proszę spojrzeć. Pasy po raz pierwszy w tym spotkaniu na prowadzenie. A teraz świetny rajd Tyczyńskiego na środek tafli. I rozpoczynamy drugą tercję. Rozrzucają ten krążek na całej szerokości tafli. To może sprawić, że rozciągnie się defensywa na róg, ale on z kolei zgubił krążek na rzecz Latala. Latal przed bramkę, Junan jeszcze jedna, ale traci krążek hokeista Zagłębia Sosnowiec. Mamy przewagę Zagłębia Sosnowiec pierwszą w tym spotkaniu i nie pełną, natomiast wystarczyło te właściwie 15 sekund do tego, aby Patryk Krężołek doprowadził do wyrównania. Proszę spojrzeć, tutaj powalczyli o odzyskanie krążka Sosnowiczanie i Patryk Krężołek zdobywa kolejny. Całe trzy mecze są wyrównane. Krążek ląduje na tafli i rozpoczynamy trzecią odsłonę. Przekonamy się.
Tyczyński poczekał na partnerów. Świetne dogranie Kozłowski. No i tutaj mógł tutaj golkipera Pasów. Teraz Krakowianie będą mieli ku temu sposobność. Broni Szczepkowski. No i nie pozwolił tym. I teraz Waltola stara się stworzyć trochę miejsca na Hunko. No i utrzymany ten krążek gdzieś jawił się. Natomiast Tyczyński odzyskuje gumę i teraz leży Filip Krasanowski i tracą gola Pasy. No ale trzeba powiedzieć, że Sosnowiczanie znakomicie teraz wypunktowali w ciągu ostatnich kilku minut tę, trudno odeprzeć wrażenie, zagubioną defensywę krakowską, bo ciężko inaczej. Zagłębia Sosnowiec, ale to Pasy znów przy krążku, chociaż teraz błąd po stronie Zagłębia Sosnowiec. No i to jest chyba to, co generuje najwięcej bramek dla Comarch Cracovii w tym spotkaniu. Bo tutaj mam wrażenie, chyba bliźniacza akcja w stosunku do tej z pierwszej tercji. No i nie porozumieli się hokeiści Zagłębia, którą wziął Rudolf Rohaczek, najprawdopodobniej przyniosła skutek w postaci gola, chociaż teraz strzałowi oddanemu jako dobitka. Teraz z kolei Krakowianie, Wildumec, jemu też nie dane. Teraz Raszka na środek, Szpaczek i jest trafienie, po którym następuje euforia przy Siedleckiego w Krakowie. Marek Szpaczek po podaniu od Adama Raszki stanął oko w oko z Mikołajem Szczepkowskim i sprawia, że krakowianie na 5 minut 40 sekund przed klarownej pozycji Sosnowiczanie. Teraz kontra po stronie Pasów i próbował oddać ten krążek przez linię czerwoną Wildumec, spuszczając gumę w tercji ataku. No i to by było na tyle w spotkaniu 29. kolejki Tauron Hokej Ligi, spotkaniu, w którym z przebojami, ale ostatecznie drużyna Comarch Cracovii pokazuje wyższość nad rywalem, ogrywając Zagłębie Sosnowiec w